Siemano, tu Nielegalni. Słuchajcie, wjechała do nas kolejna partia nowej amunicji. Nowej, bo tego jeszcze u nas nie było, tego jeszcze nie grali. A tutaj takie oto cudawianki. Co to jest za cudo? To jest R W S-ik, ale jaki? Wojskowy, czyli nie żadne dwa dwa trzy, tylko pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć, pakowane oto w takie ba-, bandolierki i paczuszki tak wyglądają. Tylko u nas bardzo fajna cena, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. O, tak to wygląda. Takie oto cudeńko. Słuchajcie, podstawowe dane dla komandosów. Kaliber pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć, czyli wojskowy. Waga sześćdziesiąt dwa greny. To jest bardzo ważne, czyli ciężka kuleczka. Dodatkowo deklarowana, e, energia przez producenta tysiąc sześćset dwadzieścia dżuli i deklarowana prędkość początkowa dziewięćset metrów na sekundę, czyli dosyć szybka kulka, to też, e, ważne. Pakowane w takie pudełka po trzydzieści sztuk, ewentualnie takie większe kondoniki czterysta pięćdziesiąt sztuk. W całej skrzynce, jakbyście bardzo chcieli, tysiąc osiemset kuleczek. Pozdrawiamy, nielegalny kropka com.